Polska Spółka Gazownictwa, która jest bardzo ważnym podmiotem grupy kapitałowej PGNiG, posiada ponad 190 tysięcy kilometrów sieci dystrybucyjnych. To najdłuższe sieci w Unii Europejskiej. Już w wielu miejscach Europy pojawiają się takie projekty, gdzie wodór jest mieszany właśnie z gazem tradycyjnym w sieciach gazowniczych. I my jako PGNiG również prowadzimy tego typu projekt badawczy. Realizujemy go w Odolanowie, gdzie będziemy zatłaczać domieszki wodoru do sztucznej sieci gazowniczej. Naturalnie gospodarka wodorowa to miejsce, w którym będą aktywne podmioty o różnej skali, tak dużej jak polskie górnictwo naftowe i gazownictwo, jak i małe podmioty, faktycznie startupy, które oferują często nowoczesne, cyfrowe usługi i produkty. No dla nas na pewno istotny jest obszar magazynowania wodoru, również tego magazynowania wielkoskalowego w kawernach solnych, które posiadamy chociażby na Pomorzu. Więc jako naturalnego partnera chociażby widzimy w gronie inwestorów przyszłe morskie farmy wiatrowe, bo z pewnością z nadwyżek energii odnawialnej produkowanych przez wiatraki na Bałtyku będzie również pojawiał się tak zwany zielony wodór. I gdzie go magazynować? No myślę, że właśnie w kawernach, które są w posiadaniu grupy kapitałowej PGNiG. Kongres 3W to, mam wrażenie, bardzo innowacyjne wydarzenie, inne niż te, które mamy w kalendarium wielu wydarzeń w Polsce. Sam jestem bardzo ciekawy tego, co usłyszę od uczestników panelu woda, wodór, węgiel, bo bezsprzecznie są to ciekawe hasła i co się pod nimi kryje, no musimy posłuchać i obejrzeć.